Co wydarzy się w nowych odcinkach Akacjowej trzydzieści osiem? Jednego możemy być pewni, z pewnością nie zabraknie w nich emocji. Już teraz przedstawiamy streszczenia odcinków siedemset pięćdziesiąt sześć i siedemset pięćdziesiąt siedem, które zostaną wyemitowane dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Akacjowa trzydzieści osiem odcinek siedemset pięćdziesiąt sześć streszczenie. Mieszkańcy Akacjowej mają powody do dumy, ponieważ to właśnie pracowni Seller powierzono zaszczytne zadanie uszycia i wyhaftowania ornatu dla samego papieża. W cieniu tego radosnego wydarzenia Elwira, pod naciskiem Marii Luisy, wyjawia długo skrywaną tajemnicę: Simon jest biologicznym synem Susany. Niestety, ich poufną rozmowę przypadkowo słyszy pułkownik, co może przyspieszyć bieg wypadków. Bliscy Simona obawiają się, że publiczne ujawnienie tej informacji może sprowadzić na Susanę poważne kłopoty i skandal. Tymczasem w innych częściach dzielnicy, Don Bellarmino zleca Antonitowi odebranie z ratusza funduszy na budowę pomnika weteranów, a Olga, podsłuchawszy rozmowę Blanki i Samuela, dowiaduje się o ich braku zaufania i planach zweryfikowania jej opowieści w lesie Dam. Akacjowa trzydzieści osiem odcinków. siedemset pięćdziesiąt sześć Kiedy emisja? siedemset pięćdziesiąty szósty odcinek Akacjowej trzydzieści osiem zostanie wyemitowany już w czwartek, dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć w T V Scoop pierwszej Akacjowa trzydzieści osiem odcinek siedemset pięćdziesiąt siedem streszczenie. Blanka wyjeżdża z Samuelem do lasu Dam, by tam rozpytać o Olgę. Wiktor informuje Simona, że Elwira wyznała Marii Luisie, iż Susana jest jego matką. Simon całkowicie wykreśla Elwirę ze swojego życia. Olga podrzuca do koszyka, który Ursula zakupiła na wyprawkę dla swego wnuka, liście z lasu i robaki. Ursula jest przerażona. Antonito umieszcza pieniądze na pomnik, które otrzymał od radnego, w sejfie ojca, który po raz pierwszy jest dumny z syna. Akacjowa trzydzieści osiem odcinków. siedemset pięćdziesiąt siedem Kiedy emisja? siedemset pięćdziesiąty siódmy odcinek Akacjowej trzydzieści osiem zostanie wyemitowany już w piątek, dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć w T V Scoop pierwszej Akacjowa trzydzieści osiem obsada. W serialu Akacjowa trzydzieści osiem występują między innymi.